W związku z narastającym problemem imigrantów, którzy próbują dostać się do Europy, postanowiliśmy zapytać Pilan, co o tym sądzą. Dobry, czy jest Pani za przyjęciem emigrantów do Polski?
Nie.
Imigrantów do Polski?
Nie.
A przyjęciem imigrantów do Polski?
Nie wiem, nie słucham telewizji.
Czy jest Pani za przyjęciem imigrantów do Polski?
Nie.
A dlaczego?
No bo uważam, że no ogólnie no, nie, dla mnie to nie i zabiorą nam pracę i nie ma komu pomagać w Polsce, a co dopiero imigrantom.
Czy jest Pani za przyjęciem imigrantów?
Nie, broń Boże.
Dlaczego?
Nie, po prostu nie. <laughs> No niepotrzebni oni nam są tutaj.
A z jakiego powodu nie są potrzebni?
No nie będą dobrze przyjęci. Większość jest przecież za nie.
Ojejku, ciężkie, nikt mnie później nie zlinczuje za to. <laughs> Ogólnie uważam, że jeżeli faktycznie nie mamy pracy dla Polaków i nie wiem, dzieci się nie dostają do przedszkoli, ludzie nie mają mieszkań, biorą kredyty, nie stać ich później na spłacanie, to uważam, że jednak powinniśmy postawić na Polaków. Na to, żebyśmy my wszyscy mieli gdzie mieszkać. A przynajmniej nie w jakiejś dużej ilości, bo wiadomo, my po wojnie, czy tam w czasie wojny też uciekaliśmy, tak? I też nas inne kraje przyjęły, ale są kraje w Europie nie tylko, które są dużo bogatsze niż my. Także proszę.